Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj y, powiem Wam, na jakich trybach najlepiej grać Otisem, no i ogólnie jak grać Otisem. Więc przed rozpoczęciem pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę i przechodzimy do filmu. Na początku chcę tylko pokazać, że żeby nie było, że mówię jakieś bzdury, to jestem dwudziestym drugim y, Otisem w Polsce, w globalu <laughs> raczej na pewno mnie nie ma. Y, więc tak. Więc na początek po, y, powiem Wam trochę, jak grać Otisem. Na razie niestety mamy tylko po jeden, jeden Star Power i jeden gadżet. I oba są te gorsze, więc gdy odblokujecie, gdy już będą drugi gadżet i drugi Star Power w grze, to zawsze nimi grajcie. Drugi Star Power sprawia, że, że będziesz miał o jeden pocisk więcej w każdym ataku. No a ten sprawia, że za każdym razem jakoś trafisz ultem, no to zamiast trzech sekund on nic nie może robić przez cztery sekundy. Ten oba Star Powery są dobre, ale drugi jest lepszy. I tutaj pojawia się problem. Pierwszy gadżet do Otisa, nigdy z niego nie korzystajcie. Po prostu yy, ja, yy, bo działa tak, że ta gwiazdka zostaje na ziemi, co nie? No i wiecie, jeśli na przykład to zostawicie na ziemi, to jeśli ktoś wdepnie, wdepnie w to, a na przykład ciebie, ty nie będziesz o tym wiedział, no to jakby zmarnowałeś ulta. A jeśli chcesz kogoś przykampić, że jak na tym stanie i potem go zaczynasz walić, to równie dobrze możesz po prostu kampić z ultem naładowanym. Ja za, nigdy w ciągu tych siedmiuset pucharków ani, jeden, ani jednego razu nie miałem ani jednego momentu, w którym ten gadżet mi się przydał. Naprawdę, jak odblokujecie ten gadżet, to on nic wam nie da. Nie korzystajcie z niego, naprawdę. I tak. Oceńmy te, ocenię też Otisa jako postać. Tak szczerze, jest dużo słabszy niż się wszyscy spodziewaliśmy chyba. Opr- bo w ogóle w całej historii, łącznie teraz z Otisem, były trzy chromatyki, które nie były mega O P na, po wydaniu, czyli Otis, Colette oraz Lou. Bo Gale był O P, Surge był O P, Buzz był O P, Ash był O P, Belle była O P, Ruffs był O P, kto dalej jest? jest Fang był O P, Lola była O P, Eve była O P i, i Janet była O P. No i Otis jest słaby. Jest wyjątkowo słabą postacią i myślę, że główny jego minus jest taki, że ma, podob- że ma z atakiem podob- to coś podobnego, co ma Eve, czyli że nie ma, jak chce tak spamić atakami, to jest taki krótki delay pomiędzy tymi atakami i to na przykład jak na, Yy, właśnie zauważyłem, że mega słabo sobie Otis radzi na takie postacie jak Lou albo Pam, zwłaszcza Pam. A jak na przykład Lou do ciebie podejdzie na blisko i nie masz ulta, no to jesteś martwy. Ale gdy wyjdzie drugi Star Power, to może się coś zmieni. Więc przejdźmy do trybów. Ja zawsze wbijam nowe postacie na solo, bo jest mi najłatwiej. Ale jednak, ale raczej będę w stanie powiedzieć, jak będzie dobry na konkretnych trybach. Więc pierw załatwmy ym, do, dwa tryby, y, te, których nie ma w Friendly Game'ie. Na pojedynkach to tak szczerze może być jego jeden z najlepszych trybów w ogóle w całej grze, ale za to na łowcach to może być jego naj, najgorszy tryb. No dobra, nie najgorszy tryb, ale no nie grajcie nim tutaj na łowcach. Po angielsku hunterzy to chyba są. Więc teraz przejdźmy do tych trybów, które są permanentne. Na Gem Grabie myślę, że będzie solidna posta- solidną postacią. Powiedzmy, że dajemy, posta- że dajemy ranking jakby, że jest F tier, C, B, A i S. Pięć rangów, czyli Otisa bym dał na taki A tier na Gem Grabie. Myślę, że to może być, może nawet, myślę, że jego drugi najlepszy tryb. Znaczy, nie będę robił rankingu trybów, ale będzie, jest dobry na Gem Grabie. Jak na przykład, powiedzmy, że Janet jest na midzie i chce sobie polecieć z gemami na spawna, ale jak Otis ją zmutuje, no to nie poleci. Następnie mamy solo. Będę w tym rankingu też mówił o solo i duo, więc na solo wydaje się być dobrą postacią. Myślę, że taki znowu A tier bym powiedział, a na duo B tier, bo na, na solo właśnie przydaje się tak asasynować ludzi, no ale na duo musisz być bardziej ostrożnym, więc na przykład jeśli zmutujesz jednego, to i tak drugi cię może nadal bić, teammate, więc no. Na hejście myślę, że F tier. W ogóle nie grajcie Otisem na hejście. Brakuje mu range'a, brakuje mu damage'a. W ogóle totalnie bez sensu. Więc teraz nagroda. Szczerze myślę, że taki C tier. Nie, wydaje się dosyć słaby na nagrodę. No, może na tej mapie. Może na tej konkretnej mapie być dobry, ale chyba tylko na tej. Więc ogólnie na nagrodzie lepiej nim nie grać. I teraz jego zdecydowanie najlepszy tryb to zadyma. Więc no, załóżmy, że Otis ultem idzie sobie do bramki i zrespili się na przykład Mortis i Edgar. To, albo stresz, to jest w sumie streszczenie akcji, której zrobiłem dwa dni temu. Więc no, no i yy, Morty i załóżmy, że masz jakieś trzy tysiące H P, To y, piłkę sobie odbijasz od ścianki tak, aby wylądowała przy tobie i w czasie, i w, te, w czasie gdy nie masz piłki przy sobie, no to y, ulta walisz w Edgara i on ci nic nie zrobi, a Mortis ma za mało amunicji, by cię zabić i za mało damage'a i sobie wchodzisz do bramki. No i proszę. Myślę, że mogę dać S tier na Brawl Ball, bo naprawdę jeśli jest, jak, jak ogarniesz, to możesz zrobić O P playe. A z tym, no Siege'u nie mówimy, no bo wiecie, jest tego na Makerze. Hudson myślę, że B tier, ale dosyć solidna postać. Taki pomiędzy B i A tier. Yy, no tak nie ma zbyt dużo, nie ma zbyt dużo yy, powiedz- do powiedzenia o tym. Więc od razu przejdźmy na knockouta. No, trudno powiedzieć. Jeśli na przykład gra na takich snajperów, no to jest do kitu, ale gra na Fanga albo Daryla, no to jest dobry. Więc B, takie B, B, C tier. Tak pomiędzy tymi dwoma bym powiedział. Bo będzie głównie dobry na asasynów, ale trawery i snajpery go rozwalą. Więc no. To wszystkie były tryby. Nie, nie wiem, czy chcę wam coś jeszcze powiedzieć, ale jeszcze mogę powiedzieć, że na przykład jak chce, powiedzmy, że się teamujecie, albo, na, albo czekacie w krzaku, jeśli chcecie zdradzić tą osobę, albo po prostu czekacie na jakiegoś killa, to wpierw walcie ulta w niego i potem ataki. O, chwila. Mam chyba w ogóle taki dobry play ze sobą. Jak go znajdę, to wam puszczę, a jak nie, no to to jest koniec filmu.
Okay, challenge accepted.
Back on the grind.
You made a big mistake. Okay. Let's do this. Okay, challenge accepted. Time for trouble. Let's do this. Okay, challenge accepted. Let's do this. Okay, challenge accepted. Let's do this.
Home run!
Okay, challenge accepted.
Okay, challenge accepted.
Ahoy, mateys!
Yo, dude!
You made a
Więc to tyle, jak chodzi o dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę i miłego dzionka. Pa, pa.